Hej, czołem, dzisiaj temat śmieszny, oczywiście nie, nie dla wszystkich, bo z boku jak się słucha wojskowe historie, to jest to śmieszne. Później jak odchodzisz z wojska, to również to jest śmieszne, a jeżeli jesteś w wojsku, to niektóre niby zdawałoby się proste problemy, które w cywilu nie ma takich problemów, <laughs> ale w wojsku nawet z błahego problemu można zrobić wielką aferę. I dzisiaj właśnie przykład takiego betonu i przykład dla, dlaczego właśnie ludzie odchodzą z wojska, bo można być wysłanym, załóżmy, na fajne szkolenie, tydzień czasu szkolić się w, w, w jakiejś swojej specjalności, przy obsłudze jakiegoś sprzętu, broni, no a później <laughs> cały misterny plan legnie w, w gruzach przez jakiś po prostu beton. Ale o co dokładnie, o co dokładnie chodzi? Rzucam temat. Właśnie, jedziemy na kurs, nie? Jedziemy na kurs i trzeba przewieźć kilkanaście osób sto siedemdziesiąt kilometrów od jednostki macierzystej do jednostki, w której odbywa się ten kurs. I okej, co się dzieje? Sprawa prosta, no potrzebny jest pojazd. Ale tak, pierwszy od, oczywiście tutaj, mm, pierwszy zarzut, ale o, pal sześć, nie? Bo tak, e, można przydzielić oczywiście dwa busy dziewięcioosobowe, które są na wyposażeniu jednostki i te dwa busy spalą, załóżmy, nie wiem, bus dziewięć osób wiezie, spali dziesięć litrów na stówę, może dwanaście, pi razy drzwi, nie? A można oczywiście, jak jest zima i jak są ujemne temperatury, to po co żołnierz ma mieć fajnie, skoro można żołnierza wysłać starym, który spali trzydzieści litrów. Gdzie tu sens, logika? Oczywiście mówię, sto siedemdziesiąt kilometrów busem przejedziesz dwie godziny piętnaście minut, załóżmy, tak? Czyli dwa busy pojedą, pojadą dwie godziny piętnaście minut, w dwie strony cztery i pół godziny, spalą mniej paliwa. Ale oczywiście po co? Jak można posta-, posłać jednego stara, który będzie człapał sześćdziesiąt na godzinę, trzy i pół godziny w jedną stronę, trzy i pół godziny w drugą stronę, to jest dwie godziny i spali dwa razy więcej paliwa, załóżmy, nie? No to jest pierwszy, pierwsza głupota od, od razu logistyczna, niemyśląca, ale to jest też, e, słuchajcie, to wynika też nieraz ze złośliwości, bo po co ten żołnierz ma mieć lekko, jak może mieć przekichane, tak? No i tak też było w tej jednej historii, że pojechali busem na kurs. No i oczywiście ładnie, pięknie kurs trwał, załóżmy, tydzień czasu. No i kurs, dajmy na to, skończył się, nie wiem, właśnie nie wiem kiedy się skończył, ale znając życie, obstawiam, że skończył się w piątek, bo to wi-, wiadomo, jak trwał od poniedziałku i trwał tydzień czasu, to nie trwał do, do poniedziałku, bo po co przez weekend się y, wojsko nie, nie służy, nie pracuje, tylko te zadania służbowe realizuje się w dni powszednie, także obstawiam, że to był piątek, nie? I teraz, y, już teraz zaczynają się schody, zaczyna, zaczyna się taki typowy wojskowy beton, nie? Kurs kończy się o jedenastej.
No i wiadomo, że to jest, skoro to jest piątek, obstawiam, że to jest piątek, godzina jedenasta się skończył ten kurs, bo wiadomo, instruktorzy, którzy szkolili, muszą jeszcze tutaj referentkę do drzwi przybić, może gdzieś tam muszą coś podpisać i trzynasta godzina dzida z jednostki, bo w większości jednostek o trzynastej się kończy robotę. A ci, co przyjechali sto siedemdziesiąt kilometrów o jedenastej, no ma, mu, muszą wrócić. I teraz logiczne by było, że jakiś pojazd musi teraz po nich przyjechać. No ale nie, ktoś gdzieś zapomniał, ktoś czegoś nie dopowiedział, ktoś zapomniał zadzwonić. No zapomnieli generalnie o nich, nie? I teraz słuchajcie, no temat jest dość ciekawy. Nie ma pojazdu, nawet tego stara. I nerwowe wydziwianie, nie? Dobra, dzwonienie, przyjadą, przyjadą, dobra, kiedy przyjadą, no już wysyłamy, już wysyłamy. No to kalkulacja takiego żołnierza, który skończył kurs. O cholera, jak wysyłamy dopiero teraz? Jest godzina jedenasta, trzy i pół godziny to on się tu przyczłapie tutaj, trzy i pół godziny z powrotem, to jest siedem godzin, to o osiemnastej będziemy w jednostce macierzystej. No to jest telefon oczywiście, dobra, panie jaśny, panie chorąży, szefie, dowódco, majorze, kapitanie, słuchajcie, my sobie na własną ręką, rękę wrócimy, nie wysyłajcie nam tego stara. No dobra, okej, okej, to, to my go nie wysyłamy. No i część pociągiem, część jakąś tam taksówką, chłopaki zrzucili się, woleli tam zapłacić po kilkadziesiąt złotych i wrócić na jednostkę. Wszystko ładnie, pięknie, godzina trzynasta, czy tam po trzynastej są w jednostce, sprzęt, na którym się szkolili, zdają, jest ładnie, pięknie, referentka i bach do domu, wszystko ładnie, pięknie. No ale co się okaza-, okazuje, że to nie jest koniec historii, bo to nie jest koniec historii, dlatego że ktoś jednak kazał kierowcy starem jechać. Tylko że jest jeszcze jeden problem, że nie kazali mu jechać o godzinie jedenastej czy tam piętnastej, tylko dostał informację, nie wiadomo skąd, bo to wiadomo, w wojsku to te krasnoludki pracują i nie wiadomo, kto to przekazał informację, że żołnierz ma wsiąść w stara, jechać po żołnierzy sto siedemdziesiąt kilometrów do innej jednostki o godzinie dwudziestej. No i, no i co? Co się dzieje? No żołnierz po prostu wsiadł w stara i pojechał o godzinie dwudziestej, taki miał rozkaz. No to i przyjechał sto siedemdziesiąt kilometrów starem, który jedzie sześćdziesiąt na godzinę, no to te załóżmy trzy i pół godziny mogą mu zejść. Co nie? I przyjechał, dzwoni, gdzie oni są? Przecież tu nikogo nie ma, kogo mam zabrać i wielkie pretensje, bo wiadomo, ten żołnierz, ten kierowca to też o godzinie dwudziestej ma co robić. A jak o godzinie dwudziestej wyjechał, trzy i pół godziny w jedną stronę, trzy i pół godziny w drugą stronę, to do, o której wróci o trzeciej chyba, tak jak jakoś sobie wyliczyłem. Także pan żołnierz pojechał sobie na, na pusto, miał, e, miał prawo się wkurzyć, delikatnie mówiąc.
I wtedy powrót na godzinę trzecią, bo jak wyjechał, mówię, o dwudziestej, trzy i pół godziny w jedną, trzy i pół godziny w drugą, wracał o trzeciej, miał prawo się wkurzyć, telefony, telefony. Krzysiu, słuchaj, wracaj, bo oni już sami wrócili. <laughs> No i teraz, słuchajcie, i teraz jest właśnie tutaj ten wojskowy beton. Teraz jest szukanie winnych. Oczywiście, szukanie winnych. Kto jest winny? Czy kierowca jest winny, bo pojechał? No przecież mógł zadzwonić, słuchaj, na pewno mam jechać, bo o dwudziestej dostałem rozkaz, że mam jechać, to mam jechać, czy mam nie jechać? Nie zadzwonił. Ten, kto mu wydał taki rozkaz, ale kto wydał, nie został poinformowany, że oni już wrócili. I y, takie jest w tej chwili szukanie winnych, karanie niewinnych, nagradzanie tych, co trzeba, wiadomo, wiadomo jak jest. Tylko że tak jak widzicie, temat jest prosty. No ktoś mógł się wkurzyć, że przejechał na pusto w dwie <laughs> strony o godzinie dwudziestej, być może w piątek. Tego nie wiem, bo akurat tutaj nie dopytałem kolegi, ale to bez znaczenia, nie? Czy to był piątek, czy jakiś inny dzień. No można się wkurzyć, że się jeździ starem po nocy, nie? No ale wiadomo, no tutaj te nadgodziny wy, wy zapisane, wyliczone do odebrania, także tutaj żadnego problemu nie ma. To własnych, że tak powiem, nadgodzin ten żołnierz nie poświęcił, ale oczywiście jest także przekazywanie informacji leży. Ale to oczywiście jest standard w wojsku. Przekazywanie informacji leży, jest standard w wojsku, bo ktoś miał ileś tysięcy zadań i sobie myśli, o cholera, jeszcze amunicję miałem zapotrzebować. O cholera, jeszcze miałem do tego zadzwonić, żeby miał jechać albo nie jechać, albo jechać wcześniej, albo w ogóle, albo w ogóle innym pojazdem miał jechać, nie? I takie przekazywanie informacji leży. I tutaj kto jest winny? No oczywiście, kto jest winny? Żołnierze, którzy byli na tym kursie, tak? Teraz żo- żołnierze, którzy są na tym kursie, są, yy, mają być pociągnięci do odpowiedzialności, dlatego że wrócili na własną rękę. Gdzie tutaj według relacji yy, kolegi, który, z którym rozmawiałem, informował, że wracają na własną rękę. I była zgoda. Dobra, wracajcie na własną rękę. No to, no to jest fajnie, nie? I tu jest właśnie ten beton, nie? To jest właśnie ten beton, że, przy, że, że się przypierdziela do żołnierzy, którzy o godzinie jedenastej nie chcieli czekać na stara, który miał wyjechać o dwudziestej. Bo patrzcie, samo to, nie? Gdyby oni wiedzieli, że ten star dopiero o dwudziestej wyjedzie, to co, mają czekać? No ja wiem, że w wojsku jest komenda czekać. No i to jest ten beton. Teraz dwie wyjście. Albo jest jedenasta i wracamy na własną rękę. Informujemy, że wracamy na własną rękę. Mamy zgodę oczywiście tylko telefoniczną niestety. No ale zgoda to zgoda. Na piśmie być może tej zgody nie było i nie czekamy na stara, a star po nas przyjechał. Czyli co, mieli czekać na stara? Od godziny jedenastej do dwudziestej mieli czekać na stara i yy, do dwudziestej, o dwudziestej to on dopiero wyjechał. Czyli przed dwudziestą czwartą mia, yy, mieli do niego wsiąść.
i wrócić na trzecią. Czyli od jedenastej powrót o godzinie trzeciej w nocy następnego dnia. To jest jeden debilizm. Druga sprawa. Wiecie, tam kurs na tej jednostce, gdzie mieli kurs, to się skończył. No i oni, wiecie, wyszli poza jednostkę i gdzie jest ten samochód? Czekamy na samochód. Miał być stary, albo jakieś busy, albo cokolwiek miało być. No nie ma. A środek miasta. Ludzie przechodzą, a tu grupka żołnierzy sobie stoi ze sprzętem. To to wojna będzie, czy nie wojna? I teraz co? Mieli od jedenastej stać na środku miasta poza bramą. No bo też jak ktoś się uprze, to tak jak ja mówiłem, nie, że można by było tym, tym, tym żołnierzom, którzy czekają na tego stara, załóżmy, zorganizować jakieś miejsce na świetlicy, czy gdzieś, żeby usiedli w ciepłym i czekali do godziny dwudziestej dziewiątej. No ale oni, tak jak mówię, no, postanowili jednak wrócić na własną rękę. Według relacji poinformowali jakiegoś tam przełożonego, być może szefa kompanii, być może dowódcę, nie wiem, dostali zgodę, wrócili. No i teraz jest szukanie winnych. I yy, ludzie, no naprawdę robicie problemy sobie, komuś, bo teraz są pytania od kogoś, kto wysłał stara na pusto? Kto przetopił tyle ropy? Ktoś musi ponieść konsekwencje. Nie no dobra, dajcie sobie luz, wpiszcie tam, że jednego przewiózł, że jeden czekał i jaki problem? Żadnego problemu, ale oczywiście beton robi problemy. Beton robi problemu, beton szuka winnych, beton będzie <laughs> karał tych, co, co chcieli wrócić wcześniej. Ocencie sami, w komentarzach napiszcie sami, ale jeszcze jedną kwestię mam do powiedzenia, że beton się nie obroni, bo, bo to jest dziwne. Teraz tak, wiem, że niektórzy przełożeni, dowódcy informują na rozprowadzeniach, na odprawach tego, żeby nie dzwonić do Powałki, nie dzwonić do Siergieja, nie mówić, co się dzieje. O ludzie, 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 przepraszam bardzo, czyli co? Dzieje się źle, ja wiem, że się dzieje źle i moim rozwiązaniem na to jest to, że nie dzwońcie do Powałki, bo Powałka powie, że się dzieje źle. No to naprawcie to, co, ten burdel wasz, żeby nie trzeba było dzwonić. Po co żołnierza trzymacie, załóżmy trzy pięć dni, jak on kładzie kwit, na przykład z dobrowolnej kładzie kwit, dziękuję, nie podoba mi się, chcę odejść. No to trzymacie go trzy dni, cztery dni, tydzień czasu, żeby on nie mógł odejść? No to jest normalne? Banda idiotów, debili i oszołomów. Oczywiście zwracam się do tych, którzy yy, tak postępują. Żołnierz kładzie kwit. No to kolejny przykład, prawda? To, to jest yy, z innej jednostki przykład, nie akurat z tej, co, co tym starym sobie na pusto jeździła. Żołnierz kładzie kwit, chcę odejść. A to ja mam czas na rozpatrzenie, dowódca drużyny ma czas na rozpatrzenie, plutonu, kompanii, jednostki, no na tydzień czasu.
Banda debili i oszołomów. Tak może, mogę powiedzieć. A później mówią na rozprowadzeniach, czy na indywidualnych jakichś tam spotkaniach z żołnierzami, czy na odprawach. Nie dzwońcie do Powałki, nie, nie mówcie. Ale co nie mówcie? Czyli wiecie, że macie burdel. Bo jakbyście nie mieli burdelu, to byście nie mówili, nie dzwońcie do Powałki, bo mamy poukładane. Wiemy, że u nas jest beton w jednostce, albo na kompanii, albo na jakimś pododdziale. Wiemy, że jest beton. I rozwiązaniem problemu jest nie dzwońcie do Siergieja, nie dzwońcie do Powałki. No ge- genialne, gratuluję rozwiązania. To może zacznijcie ten beton nakruszyć. A nie, a nie rozwiązaniem na beton w jednostce jest taki, że siedźmy cicho, udawajmy, że jest fajnie, a każdy wie, że jest burdel. Tyle mam na koniec. A jak chcecie, to dzwońcie oczywiście, piszcie. Ja staram się odpowiada, odpowiadać na te maile, staram się jakieś tam porady udzielić, nie zawsze mam czas wszystkim odpisać, także z góry oczywiście przepraszam, ale jakieś takie poważne problemy staram się rozwiązywać, naświetlać, czasem po prostu wystarczy przeczytać. Takiego maila, którego do mnie piszecie, wystarczy przeczytać, żeby nagle kurwa się y, da. Nagle okazuje się, że się da, że można. Jak się naświetli debilizmy i beton publicznie, no to później się okazuje, o cholera, ty, dało się. Wystarczyło o tym publicznie powiedzieć. Także tutaj, mimo że dowódcy przełożeni będą wam mówić, ale to słuchajcie, do mnie piszą, nie, nie piszą tylko szeregowi, oficerowie do mnie też piszą. No i gdzie jest problem? Piszcie, piszcie. Ja tam nie ujawniam nikomu, nawet jak yy, żandarmeria by chciała mnie przesłuchiwać, no to wiecie, to są wszystko anonimowe maile, tak na dobrą sprawę, to, to co mogę podać? Nawet nic nie mogę podać. Możecie wszystko napisać anonimowo, ewentualnie wskazać jednostkę, chociaż wiecie, że nie podaję numerów jednostek. W większości wypadków, czasa, czasami tylko jak, jak są jakieś no, sprawy już oficjalne, gdzie wyszły w mediach, no to, to, to i tak podam, nie? Ale to jest y, rzadkość, nie? Żeby, żeby gdzieś tam nazwisko padło albo numer jednostki. Dobra, dajcie łapę w górę, komentarz taktyczny, kropkę taktyczną. A jeżeli macie ochotę wesprzeć rozwój kanału, to zapraszam do sklepu z koszulkami, z bluzami na szkolenie online'owe, jak ktoś nie chce gdzieś wychodzić i woli posiedzieć w domu, a jak ktoś chce wyjść i na przykład nauczyć się strzelać z broni palnej, z krótkiej, z długiej, gładkolufowej, to zapraszam na szkolenia, które systematycznie gdzieś tam organizujemy. Można się zapisać, wyrazić chęć. Wszystko macie dane, macie wszystko w mailu. Na dzień dzisiejszy to wszystko, znaczy dane macie w tym, pod filmem, w opisie. Na dzień dzisiejszy wszystko. Dzięki, cześć i czołem.